Przyjechała dzisiaj do mnie paczuszka, niewielka paczuszka, ale w tej paczuszce są za to bardzo ciekawe rośliny. A tak naprawdę są to cebulki. Ja już oczywiście powstrzymać się nie mogłam i zajrzałam do środka. Tutaj są paszporty i tak dalej. To nas tak za bardzo nie interesuje. A tutaj są takie torebeczki i w tych torebeczkach znajduje się po jednej cebulce. To są rośliny, które bardzo rzadko spotyka się w polskich ogrodach. Muszę powiedzieć, że my z mężem naprawdę już wiele ogrodów zwiedzaliśmy o różnych porach roku, zwłaszcza też jesienią, ale nigdzie nie spotkaliśmy tych roślin. Może jeszcze nie kwitły, albo może już przekwitły, albo po prostu ich w ogrodach nie było. A mianowicie łacińska nazwa tej rośliny, bo to jest bardzo ważne, jest to Lycoris radiata. To jest akurat taka piękna czerwona cebulka. Mam 6 czerwonych cebulek, ale mam też 6 żółtych cebulek i tutaj jest Lycoris aurea. To są naprawdę bardzo ciekawe roślinki. Oczywiście mówię nazwę łacińską dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę nazywa się to lilia huraganowa, lilia pajęcza albo lilia pająka. Dlaczego lilia pająka i pajęcza? Ze względu na bardzo ciekawy kwiat, bardzo oryginalny, który faktycznie przypomina pająka. Dlaczego lilia huraganowa? Dlatego, że tam, gdzie rośnie, czyli w Stanach Zjednoczonych, zaczyna kwitnąć, gdy pojawiają się huragany, a więc ten kwiat symbolizuje zbliżające się huragany. Ta lilia ma również wiele innych jeszcze takich potocznych nazw, zależnie od kraju, gdzie rośnie. I tak na przykład piękne kwiaty nazwane są kwiatami równonocy, lilią magiczną, albo też kwiatem piekieł, kwiatem piekielnym, czy kwiatem śmierci. Dlaczego takie groźne nazwy? Dlatego, że w Japonii, Chinach, Korei, Nepalu, Laosie, tam gdzie bardzo często właśnie można spotkać te przepiękne lilie pajęcze, sadzi się je na grobach, a kwiaty ścina i wykorzystuje jako Kwiaty do wiązanek na pogrzeby. Lilie są bardzo trujące, znaczy ich cebulki. I dlatego bardzo często sadzi się właśnie te cebulki na polach uprawnych w Japonii i w Chinach po to, żeby odstraszyć szkodniki. Niestety, a przypomniała mi się jeszcze jedna potoczna nazwa, też bardzo ciekawa, kwiat rozwodów. Dlaczego kwiat rozwodów? Dlatego, że liście tej rośliny nigdy nie występują w parze z kwiatami. Jeżeli są liście, to nie ma kwiatów. Dlatego nazwa kwiat rozwodów. I te cebulki sadzi się na polach, żeby odstraszyć szkodniki, ponieważ w tych krajach te cebulki rosną w glebie, nie trzeba ich wykopywać, rosną znakomicie. Podobno bardzo dobrze się rozmnażają przez cebulki przybyszowe. Niestety w Polsce mrozoodporność tej bardzo ciekawej lilii pajęczej, huraganowej jest dosyć niska i zaleca się, aby posadzić ją do donic. I ja też tak zrobię. Najpierw w tym roku posadzę do donic, osobno posadzę 6 żółtych, osobno 6 czerwonych i zobaczę, jak one będą się czuły, jak one będą rosły, bo są troszeczkę roślinami wymagającymi. Kochają oczywiście słońce, ciepło i woda. W zależności od tego, czy roślina kwitnie, czy dopiero zaczyna wzrost, potrzebuje tej wody więcej lub mniej. Można oczywiście pokusić się i zostawić te cebulki w gruncie, na przykład ściółkować, ale ja jednak najpierw postanowię wypróbować sposób doniczkowy, czyli posadzę, rozmnożę. Jeżeli faktycznie będą się rozmnażały z łatwością, jak na przykład cebulki krokusów czy narcyzów, to wówczas sobie część w następnym roku posadzę w gruncie, a część oczywiście do doniczki, tak żeby mieć te bardzo ciekawe rośliny. Ja, proszę Państwa, już zimą szukałam tych pięknych roślin, a właściwie to nawet chyba rok wcześniej, ale było już za późno i żaden sklep tych cebulek nie sprzedawał. Dlatego zimą przeglądałam już ofertę przedsprzedażową wiosenną i owszem, znalazłam kilka sklepów, może 4-5 sklepów rzeczywiście, które sprzedawały te przepiękne rośliny, ale produkty były niedostępne. Więc czekałam na pewien sklep, który co roku te cebulki sprzedaje i wcale tych cebulek nie sprzedaje aż tak dużo i wyprzedają się, można powiedzieć, na pniu. W filmie Państwu nie podam nazwy sklepu, mogę to zrobić w komentarzach, ponieważ niektórzy mogliby to potraktować, że ja promuję jakieś sklepy, marki i tak dalej. Otóż w tej chwili nie współpracuję z żadnymi markami. Miałam bardzo wiele różnych, nawet ciekawych propozycji, ale postanowiłam, że na razie mój kanał będzie od takich treści wolny. Może kiedyś w przyszłości nawiążę współpracę. Jeżeli będzie to współpraca, to tylko i wyłącznie ogrodnicza, ewentualnie podróżnicza, czyli musi być to temat związany. Ja nie będę promowała żadnych materacy, poduszek, AGD i po prostu wszystkiego, żeby tylko promować. Nie, absolutnie. Ale wracając jeszcze tutaj do tej paczuszki, dostałam w prezencie gratis. Jest tutaj cebulka, ale to nie jest lilia pajęcza, to jest lilia, czyli z grupy lilium. I właśnie dlatego podałam tutaj łacińskie nazwy Lycoris, po to, żeby nie mylić, bo chociaż nazywa się je liliami, to jednak nie są one z grupy lilium i to jest ważne. I za chwileczkę, proszę Państwa, pojadę do sklepu ogrodniczego, aby kupić dwie donice, takie troszeczkę jakby szersze, żeby można było posadzić te przepiękne lilie huraganowe, kwiaty piekieł, kwiaty śmierci, groźne nazwy. Ale przecież taka jest kolej rzeczy, rodzimy się, umieramy, więc nie ma w tym przecież nic takiego dziwnego, co ludzkie nie jest nam obce. Wróciłam już ze sklepu, kupiłam dwie takie półokrągłe donice i będę do nich sadziła lycoris. Oderwę tutaj cenę, bo to brzydko wygląda. Pasek kodowy też, bo niepotrzebny. Na razie tutaj wyrzucę. I kupiłam jeszcze 4 donice na agapanty. I chciałam kupić gliniany. Niestety nie ma glinianek, są tylko z terakoty. No nie za bardzo mi się podoba ten materiał terakota, no ale jest taki troszeczkę, można powiedzieć, zbliżony do tych glinianych, więc no przeżyję. Nie będę jeździła po całym mieście i szukała, żeby gdzieś kupić te wymarzone donice czy przez internet. Dlatego niech już będą. Przyzwyczaję się do nich. Oczywiście na dno tutaj położyłam kawałki rozbitych donic glinianych, ponieważ po zimie, gdy woda napadała, przyszedł mróz, te donice mi pękły, a miałam kiedyś ustawione w ogrodzie z tulipanami, narcyzami, tak, miałam tulipany, krokusy i efekt był taki, że wszystko popękało, wiosną to się wszystko rozsypywało i trzeba było te rośliny posadzić do gruntu i to bardzo szybko, a donice nie wyrzucałam, zostawiłam sobie właśnie te kawałki, żeby tutaj trafiały na dno. Jeżeli chodzi o Czerwoną i żółtą. To są jeszcze odmiany w kolorze białym, różowym i białe mają takie niebiesko-fioletowe prążki, ale w naszych sklepach w sprzedaży takich nie znalazłam, znalazłam tylko czerwoną i żółtą. A więc zabieram się do sadzenia. Mam tutaj ziemię kompostową z naszego ogrodu i zawsze korzystam z takiej ziemi. Nie należy się absolutnie bać, że dżownice tutaj zjedzą czy uszkodzą korzenie roślin. Ja to praktykuję od wielu lat, jeżeli chodzi o rośliny domowe, o rośliny w ogrodzie i nigdy mi się taka sytuacja po prostu nie przytrafiła. O, tutaj jest chyba jakiś kamień. Kamień to nie może się zdarzyć. I teraz tak. Jak sadzić takie cebulki? Zaraz zobaczymy w ogóle, jak one wyglądają. Zasada jest taka, że rośliny cebulowe zawsze sadzimy na trzykrotną głębokość wielkości cebulki. Trzeba będzie umyć ręce, bo to są cebulki trujące. Tak w ogóle to sobie przygotuję wszystkie tutaj żółte, żebym miała już pod ręką, żebym się nie pomyliła. Ta jest czerwona, żółta, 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 żółta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze jedna jest sześć. Papierek do pudełka. Cebulki jak wyglądają? Przypominają, można powiedzieć, cebulki narcyzów. Nawet są bardzo podobne, ale myślę, że wyrośnie z nich lycoris, a nie jakiś narcyz. I teraz sobie w donicy będę ustawiała. Zaraz Państwu pokażę jak. I teraz sadzę tak. Cebulki trzeba posadzić w takiej większej troszeczkę odległości od siebie, ta do środka i teraz będę przysypywała ziemią. Gdyby się okazało, ponieważ ja te dwie donice ustawię na schodach tarasowych, gdyby się okazało, że przyjdzie mróz, to wówczas osłonię te donice agrowłókniną, żeby je zabezpieczyć. I teraz nasypuję tutaj ziemię. Teraz będę sadziła Lycoris radiata, czyli czerwoną. Ona wygląda tak.
A cebulka, zaraz Państwu pokażę, jak wygląda. Cebulka wygląda tak. Tutaj nawet jest już cebulka, są dwie cebulki, wytwarza się cebulka przybyszowa, a więc wygląda na to, że będą się z łatwością rozmnażały, ale one rzeczywiście mi bardzo przypominają cebulki narcyzów. Tutaj również są dwie. I teraz zasypuję tak jak tamte. Tutaj są pędy jaśminu nagokwiatowego. Trzeba go tutaj wyprostować, żeby on się ładnie oplatał przy barierce. I tak wyglądają tutaj te donice. Tutaj jedna, tutaj druga, a tutaj jeszcze jest donica, w której posadziłam lilię gratis, którą otrzymałam właśnie z tego sklepu. Mogłabym do gruntu, ale jestem bardzo ciekawa, co to za lilia. Jestem szalenie ciekawa, czy takie mam, czy nie. Dlatego wolałam zobaczyć to, żeby nie pomylić z innymi swoimi liliami rosnącymi w ogrodzie. Więc tutaj będę miała w donicy, a lilie bardzo lubią rosnąć w donicy i bardzo ładnie wyglądają. Często nawet spotyka się je rosnące właśnie w donicach na balkonach czy tarasach. No i na dzisiaj tyle pracy z lajkorysami. Teraz udaje się, żeby podzielić resztę agapantów. No szkoda, że nie ma tych donic więcej jednakowych, ale będę jeszcze zaglądała, może jeszcze w kwietniu pojadę do sklepu, zobaczę. I przede wszystkim, gdy teraz podzielę agapanty, dowiem się, ile tak naprawdę jeszcze donic mi potrzeba.